Witajcie w kolejnej części Pottermore.pl. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł o Florianie Fortescue. Autorką tekstu jest J.K. Rowling. Zapraszamy. Wątek Floriana Fortescue, właściciela lodziarni na ulicy Pokątnej, należy do historii duchów. Historii, które ostatecznie nigdy nie trafiły do książek. Harry spotkał go w więźniu Azkabanu, gdzie zauważył, że Florian bardzo dobrze zna się na średniowiecznych czarodziejach. Później Harry odkrył, że były dyrektor Hogwartu nazywał się Dexter Fortescue. Myśli J.K. Rowling. Florian jest potomkiem Dextera i pierwotnie planowałam, że będzie przewodnikiem po wskazówkach, które musiałam dawać Harry'emu podczas jego wyprawy po insygnia, dlatego dość wcześnie zapoczątkowałam ich znajomość. Na tamtym etapie wyobrażałam sobie, że tak dobrze znający historię Florian mógłby mieć szczątkową wiedzę na tak rozmaite tematy jak Czarna Różdżka czy Diadem Ravenclaw. Informacje te miały być przekazywane w rodzinie Fortescue z pokolenia na pokolenie, co zapoczątkować miał ich czcigodny przodek. Gdy zbliżałam się do punktu, w którym takie informacje miały stać się niezbędne, sprawiłam, że Florian został porwany, aby Harry wraz z przyjaciółmi mógł go odnaleźć bądź uratować. Problem polegał na tym, że kiedy zaczęłam pisać kluczowe części Insygniów Śmierci, zdecydowałam, że Phineas Nigellus Black będzie znacznie bardziej satysfakcjonującym sposobem na przekazywanie wskazówek. Informacje Floriana na temat diademu również wydawały się zbędne, ponieważ przeprowadzając wywiad z Szarą Damą mogłam dać czytelnikowi wszystko, czego potrzebował. Podsumowując, wydaje mi się, że porwano go i zabito bez żadnego powodu. Nie jest pierwszym czarodziejem, którego zamordował Voldemort za to, że wiedział zbyt dużo bądź zbyt mało, ale tylko za jego śmierć czuję się odpowiedzialna, ponieważ to wszystko moja wina. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.